Witam serdecznie. Dzisiaj będzie kilka uwag na temat zwiedzania różnych państw, różnych miast, różnych kultur. Najlepiej poznaje się je dyskretnie, zanurzając się w nie, wtapiając w tło. Dlaczego? Jest bardzo proste. I jeśli nie wyglądamy na turystów, to wiadomo, że w krajach, w których na przykład ciemna skóra jest normalna, będzie nam trudno jako Europejczykom. Ale to też jest możliwe. Przykładowo, gdybyśmy wyjechali do Tajlandii, zanim zaczniemy robić zakupy, powinniśmy co najmniej tydzień się poopalać. Jeśli nabierzemy koloru skóry trochę ciemniejszego niż od razu po przyjeździe, wtedy rodowici Tajlandczycy, którzy będą chcieli zrobić z nami interes, będą nam dawać trochę lepsze ceny niż gdybyśmy byli no, typowymi turystami, którzy dopiero co przyjechali, którzy chcą po prostu na nas zarobić i to no, czasem ceny zupełnie inne dając niż osobom, które wyglądają bardziej na rodowitych mieszkańców tego kraju. I jeszcze inny powód jest, dlaczego warto coś takiego zrobić i wtopić się w tłum. Jeśli na przykład zamiast zwiedzać muzea czy inne tego typu obiekty, poszlibyśmy na przykład do kawiarni czy do parku, posiedzieć sobie, poznać nowe osoby, czy porozmawiać z nimi, szybciej byłoby nam i łatwiej poznać daną kulturę. Moglibyśmy nawiązać kontakt z, z kimś, kto tam przebywa na co dzień. No i taka osoba bardzo chętnie opowiedziałaby nam o tym, jak się w danym kraju żyje, jakie są dobre miejsca do pooglądania. Wtedy może poleciłaby nam faktycznie jakieś dobre muzeum, jeśli byśmy faktycznie mieli na to ochotę. No ale takie, które może nas zainteresować, jest czymś nie tak oklepanym jak wiadomo wszędzie Muzeum Narodowe, gdzie pędzą tłumy. No i zawsze, żeby dostać się do samego tego muzeum, czasem trzeba poczekać długo w kolejce. No a takie mniejsze muzea, no, chociażby upamiętniające jakąś bitwę czy, czy historię danego miasta, miasteczka, może być niesamowitym rarytasem, ale to wszystko dzięki temu, że właśnie z kimś porozmawiamy, kto jest w cudzysłowie tubylcem. Ta osoba na pewno chętniej będzie chciała coś, coś dla nas zrobić, jeśli właśnie docenimy ich kulturę i będziemy faktycznie zainteresowani tym, co ona ma do powiedzenia.
Hmm, co jeszcze w tym temacie można było powiedzieć? No, przyjemność podróżowania w ten sposób jest zupełnie inna niż bieganie po właśnie obiektach, które są czymś zawsze spotykanym. No może tak. Jeśli wyjechalibyście do jakiegoś kraju, do jakiegoś miasta, wiadomo, że biuro turystyczne pokazuje wam jedną, drugą, trzecią rzecz. Wy w tym momencie, oglądając je, macie zawsze to samo. Jedna, druga, trzecia rzecz. Jeżeli byście na własną rękę wyjechali do mojego kraju, to obejrzycie jeszcze czwartą, piątą, szóstą, siódmą i ósmą rzecz, o której w żadnym przewodniku mogą wam nie napisać. Mogą tego w ogóle nie ujawniać, możecie nie mieć w ogóle pojęcia, że coś takiego istnieje, a okaże się, że jest to naprawdę coś ciekawego, coś niesamowitego, co jeśli znalazłoby się na przykład w serii waszych zdjęć, moglibyście opowiadać o tym potem i, że, i każdy, czy, czy znajomy, każdy z nich na pewno byłby zafascynowany czymś nowym, czymś rzadko spotykanym. Zresztą dla was to też byłaby niesamowita pamiątka, gdybyście mogli w ten sposób podróżować i oglądać coś, co nie jest popularne, tak, tak bardzo popularne. Mam nadzieję, że w ten sposób zachęciłem Was do zwiedzania w alternatywny sposób, taki, który może Wam się bardziej spodobać, przynajmniej mam taką nadzieję, po to, by nauczyć się więcej, zobaczyć więcej, poznać inną kulturę, inny świat. Pozdrawiam serdecznie, Przemysław Andrzejak.